Siema internet! Z tej strony szaman z ekipy To ja go tnę, po drugiej stronie kamery Bart, siemasz Bart.
Siema.
Zapraszam Was na unboxing tych trzech bajerów od Running Press, które ostatnio przywiozłem do studia. Pierwszą rzecz, którą chciałem Wam pokazać, jest Mini Dice Dungeon. Coś, co po rozpakowaniu wydawało mi się bezużytecznym badziewiem, ale po przyjrzeniu się mu zobaczyłem, że to jest jedna z lepszych rzeczy, jakie kupiłem. Bo kojarzycie te wszystkie wieże do rzucania kości i tak dalej? To jest coś w tym stylu. Tylko fajniejsze. W środku, znaczy mamy tutaj, proszę Państwa, loch. Na jedną kostkę, mały, w którym to lochu możemy albo umieścić kostkę, która nam zepsuła sesję, zniszczyła wszystko i w ogóle, albo można rzucać kością i patrzeć na wynik, czyli coś, czego nie oszukamy, coś, co zarzuca bardzo często Bob mi, mówiąc, że szaman rzuca jakby nie rzucał. Tutaj nie da się, tylko że jak widzicie, gówno tu widać. Z tego też powodu loch ten <laughs> posiada podświetlenie. Takie upiorne zielone, ja wam go trochę podźwignę. W tym świetle studyjnym to tak pół na pół wygląda, ale jakbyście tutaj ten, w mroku, w cieniu jest to piękne, zielone, upiorne, okropne światło. Bardzo, no weź to zgaś na chwilę. O, patrzcie, nie widzicie tą darkness, nie? Z tego aż wychodzi szkieletor. Ale to nie jest wszystko, no bo tutaj on nam ładnie podświetla ten górny wynik, który jak kostka spadnie, żebyśmy go widzieli. To jest cel tego światełka. Wydaje się zupełnie bezużyteczny badziew. Bart, prosiłbym znowu o światło, żebym coś widział. Zupełnie bezużyteczny badziew, ale teraz zaczyna się petarda. Ponieważ ten gadżet posiada taką malutką książeczkę, super słodką i uroczą, która jest przewodnikiem po tym lochu. Ale ona nie jest takim przewodnikiem, że możecie sobie zwiedzać, bo tam nie ma co zwiedzać. Tutaj mamy mnóstwo sposobów i spójrzcie, ile tutaj jest na rzucanie kością. Jak sprawić, żeby zwykłe rzucanie kością w grach RPG było epickim rzucaniem kością. Przykład. Jako barbarzyńca miej dwa zestawy kości, rzuć nimi o siebie i rzucaj tymi, które mają wyższy wynik. W wyniku walki gladiatorów twoje kości wygrały. Jest tutaj mnóstwo pomysłów, jak kościom nadać coś, co nazwałbym charakterem. Żeby ten zwykły rzut nie był miotnięciem kostki, tylko Żeby coś za tym szło, żeby ta kostka miała taki charakter, jaki chcielibyśmy nadać postaci, żeby tutaj nasze testy alchemiczne były związane z alchemią. Więc jest tutaj mnóstwo takich bajerów do paladynów, do mnichów, do łotrów i tak dalej. Wszystko, co związane z D&D. Wszystko, co jest związane z umiejkami, wszelkimi alchemiami, jak wykorzystać kości do włamywania się, żeby być lepszym złodziejem, żeby nadać tej naszej postaci charakter takiego.
No i jak użyć kości, żeby być lepszym włamywaczem?
Tutaj na pewno jest to w przewodniku i mówią, co mówić podczas rzucania kostek i jak sobie to przeczytasz, ja wszystkiego tego nie zapamiętałem, ale jak będę grał łotrem, to ci, w sensie jak będziesz łotrem, to ci to dam.
Dobra.
Masz, przejrzyj to sobie, Bartuś. I powiem wam, że za taki gadżet, który na polskie złotówki, nasze cebuliony kosztuje niecałe 60 zł, to jest to świetny gadżet, szczególnie, że wydajemy na różnego rodzaju śmieci RPGowe mnóstwo kasy. Poza Michałem Banasiem, który jest dziwnym socjopatem posiadającym jeden zestaw kostek i tego nie rozumiem. Ale takich ludzi nie rozumiem. Natomiast to bajer, który można kupić tak o i podarować komuś w prezencie. To jest pierwsza z tych rzeczy. Drugą rzeczą, którą już widzieliście, jest Beholder. Jedna z ikonicznych, mówi się ikonicznych, tak, jeden z ikonicznych stworów dedekowych, który nie tylko dedekowych, no bo pojawia się też w innych settingach i pojawiał się również w innych grach, chociażby był przecież w Herosach. Beholder, którego już pokazywaliśmy wam na naszym fanpage'u, który nie jest zwykłą zabawką, a przecież może być przeciwnikiem w grze i który to Beholder ma taką fajną cechę, czyli świecące się oko, które też na pewno wygląda, w sensie wygląda lepiej w ciemności. Natomiast tu nie o samego Beholdera chodzi, ponieważ Beholder ten, pomyśleliście kiedyś o tym, żeby mieć peta Beholdera jako waszego towarzysza, jako waszego chowańca, jako towarzysza łowcy i tak dalej, tropiciela. Tutaj mamy malutki poradnik, jak wytresować czy wytrenować swojego nowego beholdera. Z rozdziałami, gdzie gratulują Ci zakupu beholdera u Dame Beatrice J. de la Croix III.
Sprzedawczyni jakiegoś dziwnego sklepiku magicznego. Jak zadbać o swojego beholdera? Jest osobny rozdział. Mamy rozdział jak związać swojego beholdera magią i nie tylko. Przygody dla twojego beholdera i ciebie. Twój beholder w walce. Terytorium twojego beholdera. Co lubi twój beholder i czego nie lubią beholdery. Tutaj jest taki fajny, chcesz, masz przejrzyj sobie, Bart. Przewodnik. I to jest drugi z tych gadżetów, który kosztuje tyle samo, co ten. Jak chcecie kupić jeden, to się możecie zastanowić, czy na co wolicie przewalić 60 zł. Ale jest trzecia, najlepsza rzecz z tych wszystkich, to jest normalnie petarda nad petardy, czyli bag of holding, czyli marzenie każdego poszukiwacza, który łazi obładowany 15 mieczami, halabardami, taranami i martwi się o udźwig. To jest ten element, który w dedekach sprawił, że bohaterowie nasi mogą mieć o wiele więcej ze sobą niż normalnie by mieli. W związku z tym marzą o kupieniu bądź zdobyciu takiego bag of holding, który w tym przypadku jest w formie sakiewki. Więc trzecią rzeczą jest bag of holding. Przedmiot, marzenie każdego bohatera, który ma ze sobą za dużo ekwipunku, za dużo przedmiotów. Jest, mistrz gry dopierdziela się do niego, mówiąc: to jest za ciężkie, nie możesz tego nosić, nie możesz tego dźwignąć. A tutaj proszę, może mieć taran, zbroję golema i własną wieżę. I to wszystko w niewielkiej sakiewce. Magia. Mówicie, magia robi wrażenie. I ten bag of holding, czyli marzenie każdego awanturnika, który myśli, jak to zdobyć, bądź gdzie to kupić i wydałby na to wszelką kasę, bo przecież tam może mieć wszystko i ten bag of holding może go wyciągnąć z każdych tarapatów. Posiada oto list taką ogromną ilość przedmiotów, które tam zmieścimy i które, uwaga, co jest najlepsze, są magnesami. Jeżeli chcemy, możemy to wrzucić na lodówkę, na piec, przyczepić. Możemy mieć, nie wiem, metalową kartę postaci, która będzie miała to ze sobą szmery, bajery i wyborów jest mnóstwo. Co tu mamy? Oprócz zbroi czy też golema, trójzębu, pozytywki, magicznych butów, plecaka, magicznej księgi, magicznej liny, jakiejś mikstury, jakiegoś czegoś, co wygląda jak przenośna bomba, zwoju, sakwy, magicznej różdżki, czy też laski, mechanicznego ptaka i mnóstwa innych bajerów, szabli i tak dalej. To wszystko znajduje się w Bag of Holding, więc grając naszą postacią możemy, otrzymując różne bajery, możemy je tam wrzucać i mieć jako gadżet, dzięki któremu pokażemy, co nasza postać posiada przy sobie i co wyciąga, czyli tak jak opisujemy, wyciągam mój magiczny płaszcz z mojej torby przechowywania, tak tutaj proszę robimy, wyciągam mój magiczny płaszcz z torby przechowywania i mamy tutaj magiczny płaszcz. Przedmiotów jest mnóstwo.
I uwaga, bo to nie jest koniec. Ponieważ, tak jak wszystko inne od Running Press, mamy tutaj poradnik. Co może zawierać Bag of Holding? Jest kilka rozdziałów, jak je wykorzystać, jak je wykorzystać do przygód, co mogą posiadać. Magiczne te przedmioty, które tutaj są tutaj opisane w tym krótkim przewodniku, który nam opisuje je. O, właśnie teraz się dowiem, co to było. Czy to była bomba? Nie, to jest no, słój alchemiczny, to nie była bomba. Te przedmioty, które są znane nam nie tylko z Wola, z przewodnika, ale również z innych dodatków do piątej edycji D&D. Je tutaj mamy, potężne artefakty, które nasz bohater może mieć, bądź też nie musi mieć ze sobą. Jest to, tak jak powiedziałem wcześniej, zupełnie niepotrzebny gadżet, który może jedynie co urozmaicić nasze sesje i nadać im naszej postaci, czy też naszym sesjom takiego vibe'u typowego dla piątej edycji, gdzie wszystko jest kolorowe, wesołe i miłe. To samo mamy z tym beholderem i to samo mamy z tym lochem. Trzy gadżety oraz trzy niewielkie, nie nazwałbym tego podręcznikami, niewielkie książeczki, które wyjaśniają nam, o co chodzi, jak nasze sesje urozmaicić, tak aby były bardziej dedekowe, aby były jeszcze fajniejsze i aby jeszcze w fajniejszy sposób te trzy gadżety zastosować. Wszystko, każdy z nich z osobna za niecałe 60 zł, cebulionowe, polskie.
Plus przesyłka.
Plus przesyłka z zagranicy.
Drugie 6 dych.
No, tak może być, ale warto wejść na Running Press, bo jest tam mnóstwo innych takich gadżetów, mnóstwo innych takich bajerów. One wszystkie są od 8 roku życia. 8 up. A na Running Pressie widziałem mnóstwo rzeczy i dla jeszcze większych dzieciaków, czyli młodszych, i dla starszych, gdzie są podręczniki, książeczki i inne bajery. I to wszystko na dzisiaj. I ja dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i zapraszam do oglądania kolejnych filmów na naszym kanale. W komentarzach piszcie, który Wam się bardziej podoba, w sensie co Wam się najbardziej podoba, jakie mielibyście zastosowania dla nich, inne na pewno niż tutaj wymyślili autorzy. Nie będę Wam tego czytał, chcecie, to sobie kupcie. Mogę pożyczyć znajomym. W komentarzach też piszcie, o czym chcielibyście oglądać na naszych następnych filmach. Łapki w górę, subskrypcje i tak dalej. Śledźcie nas w mediach społecznościowych, takich jak Facebook czy Instagram. No i wspierajcie na Patronite, gdyż tylko dzięki temu my możemy docierać do Was z filmami najlepszej jakości. Do zobaczenia.